Niepodległość nie jest wartością daną raz na zawsze, o czym my, Polacy, powinniśmy wiedzieć najlepiej. Dlatego Narodowe Święto jedenastego listopada powinno być dniem szczególnym dla każdego rodaka, bez względu na poglądy polityczne i wyznanie. W tym roku przypadła data szczególna jedenasty, jedenasty, jedenasty. To nie tylko zagadkowo brzmiący ciąg jedynek, lecz także refleksja, iż taki dzień zdarza się po raz pierwszy w historii święta. Przecież równo sto lat temu Polska nie istniała jako państwo na żadnej mapie. Chcieliśmy przekonać się, czy dziś, w czasach pędzącej globalizacji, kosmopolityzmu, szyderstw z dziedzictwa narodowego, tli się jeszcze jakaś iskra przywiązania do ziemi. Zdecydowaliśmy pojechać na Marsz Niepodległości w asyście młodych ludzi ze środowisk narodowych i kibicowskich. Gdyby przyszło nam po raz kolejny bronić niepodległości, to zapewne ta garstka, tak znienawidzona przez media, ośmieszana, pozostawiona sama sobie, często zagubiona, a jednak jakże odważna i pełna energii, pozostałaby w kraju, aby walczyć.
Tam jest telewizja zaprzyjaźniona z nami. Proszę się nie stresować, nie jest to ani T V N, ani Wyborcza. Roman Dmowski, jeden z najbardziej niedocenianych ojców polskiej niepodległości, kiedyś powiedział: jestem Polakiem, więc mam obowiązki polskie. Są one tym większe i tym silniej się do nich poczuwam, im wyższy przedstawiam typ człowieka. Mimo iż te słowa mają przeszło sto lat, są wciąż aktualne. I właśnie dzisiaj, jedenastego listopada, spełniamy swój polski obowiązek. Pojedziemy, aby zamanifestować naszą narodową dumę, bo silny naród to silna ojczyzna. Silna ojczyzna to silna Polska. To Polska niepodległa i to Polska wolna. Tylko w takiej Polsce możemy się w pełni rozwijać. Są w naszym kraju też ludzie, którzy niestety tego nie rozumieją, którzy nie chcą tego zrozumieć. Wypierają myśl suwerennej Polski ze świadomości. Wmawiają nam, że jesteśmy nazistami. A na blokadę polskiego Marszu Niepodległości wzywają towarzyszy z Niemiec, zapowiadając brutalne ataki na marsz, tym samym na kombatantów Armii Krajowej i Narodowych Sił Zbrojnych, którzy walczyli o naszą wolność. O to, żebyśmy tutaj dzisiaj mogli na ten Marsz Niepodległości jechać i mówić po polsku.
Którzy walczyli z Niemcami, a potem z Sowietami. Walczyli i z niemieckim, i z sowieckim okupantem. Nasi poprzednicy, nasi bohaterowie doskonale wiedzieli, co ze zdrajcami ojczyzny należy zrobić. Dzisiaj żyjemy w innym świecie, lecz czas rozliczeń prędzej czy później nadejdzie. Bo jak mówił Roman Dmowski, przyszłość należy do tych, co mają ideę, wiarę w nią i skłonność do poświęceń. Nie możemy dać się sprowokować i musimy w każdej sytuacji zachować tak zwaną chłodną głowę. Zwracać uwagę, kto i wokół nas jest. I na jeden dzień wspólnie ze wszystkimi zjednoczyć się. Mamy dziś jeden cel. Patrzą na nas wszyscy Polacy. To od nas i tylko od nas zależy, po której stronie ci Polacy, nasi rodacy staną. Czy po, czy po stronie lewej, wśród zdrajców, degeneratów i zboczeńców, czy po stronie prawej, wśród nas, którzy nie, którzy nie dadzą się sprowokować do ataku i docenią święto niepodległości. A więc na Warszawę, bo jutro należy tylko i wyłącznie do nas.
Jakież było nasze zdziwienie, gdy po tej pięknej przemowie funkcjonariusze policji przystąpili do legitymowania, fotografowania i nagrywania twarzy uczestników wyjazdu. Policjanci odmówili jednak wszelkich komentarzy, więc zapytaliśmy rzecznika prasowego Komendy Wojewódzkiej Policji w Łodzi, czy to standardowa procedura zgodna z prawem.
Czy wszystkie działania policji mogą być rejestrowane do, do naszych celów, między innymi szkoleniowych, chociażby i celów identyfikacyjnych. Natomiast biorąc pod uwagę już wcześniejsze informacje o różnego rodzaju grupach, które udają się jedenastego listopada do Warszawy, niekoniecznie w celu świętowania niepodległości, były podejmowane kontrole drogowe wspólnie z innymi służbami.
Jesteśmy w autokarze, jedziemy właśnie do Warszawy z grupą młodzieży, żeby świętować nasze narodowe święto jedenastego listopada. No ale spytajmy się tutaj, jak, jak wy-, wyglądał przebieg całego przygotowania i, i, i rozpoczęcie naszej wyprawy. Także jakie są, jakie są Pana odczucia odnośnie przygotowań policji, których byliśmy świadkami?
No ja znalazłem się dosyć spontanicznie w tym, w tej podróży, dlatego że skorzystałem z możliwości, e, jaka jest, żeby w grupie młodych osób uczestniczyć w Marszu Niepodległości. O ile wiem, organizatorami są środowiska O N R i Młodzieży Wszechpolskiej z Łodzi, ale także środowisko kibiców Widzewa. Skorzystałem z tej okazji.
I jesteśmy w tej chwili na wysokości Głowna, której minęliśmy. Wyjechaliśmy z godzinnym opóźnieniem z Łodzi, sprzed stadionu Widzewa. Opóźnienie wynikało z nadzwyczajnej kontroli, jaką przeprowadziła Komenda Ruchu Policji w Łodzi. Jest zasadnym zapytać ministra spraw wewnętrznych, a także premiera Tuska, czy w święto niepodległości potrzeba podejmować tak dużo nadzwyczajnych akcji, wydawać publiczne pieniądze po to, żeby Polacy mogli uczestniczyć w swoich świętach narodowych.
Aż do granicy województwa jechaliśmy w eskorcie kilkunastu radiowozów, zupełnie tak, jakby w autobusach znajdowali się szczególnie groźni kryminaliści. Jeszcze przed przyjazdem do Warszawy dowiedzieliśmy się, że anarchistyczne i lewicowe organizacje zasilone bojówkami z Europy Zachodniej, w tym głównie z Niemiec, dopuściły się bandyckich zachowań, w których ucierpieli nie tylko ludzie postronni i młodzi narodowcy, lecz także goście listopadowych uroczystości z grup rekonstrukcji historycznej. Po przybyciu narodowych oddziałów z całej Polski wywrotowcy znaleźli schronienie w centrum, które zagrodzono szczelnym kordonem policji.
To jest stolica naszej Polski, jesteśmy u siebie, nikt nas nie przegoni, a zwłaszcza Niemcy!
Fakt ten bulwersuje szczególnie, gdy uświadomimy sobie, że nawet mieszkańcy odizolowanych posesji nie mogli dostać się do swych mieszkań. Oddziały prewencji, uzbrojone po zęby nie tylko w pałki i gaz, lecz także w broń gładkolufową, sformowały kordony uniemożliwiające przyłączenie się wszystkich maszerujących grup. Nam także zabroniono przejścia przez zablokowane sektory. Nie pomogło żadne tłumaczenie, iż jesteśmy dziennikarzami starającymi się nagrać rzetelny materiał. Dowodzący jednej z blokad stwierdził, abyśmy wrócili do domów i włączyli T V N. To dowiemy się prawdy z centrum wydarzeń. Kiedy centrum stolicy naszego kraju paraliżowała kolorowa demoralizacja, uczestnicy marszu powoli zbierali się pod pomnikiem Romana Dmowskiego. Nie wszystkim udało się przedrzeć przez blokady, lecz gdy Marsz Niepodległości dotarł w końcu pod pomnik, na miejscu czekało już kilka tysięcy ludzi. Wkrótce, gdziekolwiek wzrokiem nie sięgnąć, powiewały polskie flagi i paliły się biało-czerwone race. W tym miejscu tętniło teraz prawdziwe serce Polski. Wszyscy byli sobie braćmi. Na krótką chwilę przestały istnieć partie polityczne, kluby piłkarskie, zantagonizowane środowiska narodowe. Tylko naród na swej ziemi.
Gdy wybiła godzina siedemnasta, stała się rzecz nieoczekiwana. W błyskawicznym uderzeniu policja wbiła się klinem w środek marszu, po czym oznajmiono zgromadzonym, iż inicjatywa nie jest już legalna.
Wzywa się do opuszczenia miejsca osoby postronne, posłów, senatorów oraz inne osoby posiadające immunitet. Ponadto policja wzywa dziennikarzy, przedstawicieli mediów oraz kobiety w ciąży, osoby kalekie, o widoczne <clears throat> opuszczenie rejonu działań policji.
Ton z policyjnych megafonów ostrzegał przed użyciem armatek wodnych, gazu oraz gumowych kul, jeśli manifestacja natychmiast się nie rozejdzie. Wtedy ktoś z tłumu zaczął śpiewać rotę.
Policja wzywa się do zaprzestania bez, bezprawnych działań. Atak na policjantów jest przestępstwem, jest przestępstwem. Wobec osób, które nie dostosują się do wezwania, zostaną użyte środki przymusu bezpośredniego.
Na twarzach ludzi starszych pojawiły się łzy. Przecież nie o taką ojczyznę walczyli. Czy taką mają więc pozostawić? Niektórzy z nich poświęcili całe swe życie dla działalności narodowej i patriotycznej. Pocieszenie odnajdowali jedynie w zdecydowanych spojrzeniach otaczających ich młodych ludzi. Tej młodzieży, przed którą tak ostrzegały media, a groziła policja, teraz stanowiącej ostatnią zaporę pomiędzy kombatantami a ślepo wykonującymi rozkazy oddziałami prewencji. Z minuty na minutę atmosfera gęstniała. Służby mundurowe tworzyły coraz szczelniejsze blokady na wszelkich drogach ewakuacji. Organizatorzy marszu nie mogli wziąć na siebie odpowiedzialności za tragedię, która mogła się wydarzyć. Pomimo tego, że tylko przez chwilę udało się być razem, uznano to i tak za wielki sukces i podziękowano wszystkim za przybycie. Gdy głos z megafonu wydał ostatnie ostrzeżenie, wszyscy zaczęli powoli się rozchodzić. Jakże jednak trudno było pozostawić to miejsce. Przecież ten skrawek ziemi zajęty przez flagi i krzyże stanowił prawdziwą Polskę. Odnieśliśmy jednak zwycięstwo. Inicjatywa perfidnie nazwana Marszem Faszystów, na którą miał zjechać najgorszy element naszego narodu, podczas której miało dojść do dantejskich scen, stała się impulsem, który przebudził naród. Uświadomił nam wszystkim, jak niewiele różnią się czasy, w których przyszło nam żyć, od tych z epoki rzekomo minionej.
Na koniec należy zadać sobie zasadnicze pytanie. Jak zareagowałby tak często cytowany naród amerykański, gdyby rozpędzono patriotyczną manifestację w ich Dzień Niepodległości lub wysłano oddziały prewencji na kombatantów i świętującą pamięć bohaterów młodzież podczas Memorial Day? Jak zachowałby się naród francuski, gdyby anarchistyczne bojówki z zagranicy steroryzowały świętujących podczas rocznicy zburzenia Bastylii? To, co wydaje się nie do pomyślenia w innych krajach, u nas stało się normą. Być może dzieje się tak dlatego, że podzielonym i zastraszonym narodem łatwiej jest rządzić. Czy znowu przyjdzie nam jednak zapłacić krwawą daninę za chwilę prawdziwej wolności?